Witajcie w tym odcinku. Wygrał poprzednią ankietę, wygrał kto? Young Multi, więc jest...
No oczywiście, i jest tutaj z nami oczywiście.
Ale co? Dzisiaj będzie walczył Daniel z Kubą. Płytny Young Multi wypuścił nową płytę jakiś czas temu.
Jakoś dawno temu.
I wbrew pozorom jest bardzo dobra. Jak wszyscy go hejtowali, to ta płyta jest...
Fajne trapy.
Tak.
Tak, dokładnie trapy. Tra, trap.
Drip, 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 drip.
Także zapraszam was na mojego Instagrama, na którym będzie równo z tym odcinkiem zostanie wstawiona relacja z wyborem kolejnego rapera w kolejnym J T M-ie.
Czyli jaka to melodia.
Tak.
Dokładnie.
A w poprzedniej ankiecie wygrał Young Multi, więc robimy drugi odcinek z nim.
Dlatego y, może bez zbędnego gadania przejdźmy dalej, ale zanim to, to napiszę hashtag dread, ponieważ jest z nami jak multi, który ma piękne zielone dready.
A Nervarien ściął drewny.
Co?
Dobra, lecimy z tematem numer jeden. Trap After Death. dziewięć żyć.
Bardzo ładnie.
Dobrze. Oczywiście jest to Young Multi i Fast Life Sharky.
Brakuje czasu mi i żeby zliczyć pęgę, musiałbym już wiecznie żyć.
Producenta też trzeba uwzględnić. Dobra, numer drugi. Yy, o kurczę. Czekaj, czy to jest Skate trzy? Poczekaj. Nie, jeszcze, jeszcze raz sobie puszczę. Myślę, że jest to Skate trzy, ale nie jestem pewien. Pójdę numer trzeci. Mm. Yy, coś tam, to jest to tak, że się zaczyna. Słyszałem, że mów, mówisz ploty. Cy, cykasz mi z ukrycia foty. Ym, chyba to jest tsunami. Tsunami.
Bardzo ładnie.
Dobra, jest.
Ty tworzysz fale, ja tworzę tsunami. Nie mam matury, a rządzę szkołami. Czerwona książka, bo chcę mieć rewolwer.
Numer cztery. To jest takie, taki dźwięk, jakby alarm był. Taki jakby, no coś, no tak mi się przynajmniej kojarzy. Tak myślę, że to może być torby, nie zgaduję jeszcze. Ale teraz powiem, że to jest torby.
Nie.
Kurde, no dobra, no to pięć w takim razie.
X D.
Ym, to jest Trap Forteca.
Odpowiedź?
Tak, do numeru piątego.
Bardzo dobrze.
Trap Forteca.
Polski trap ma się dobrze, no bo trzymam nad nim pieczę. Typów piecze, budujemy trap fortecę.
Dobra, to szóstka. Noc rozliczenia.
Bardzo ładnie.
Ten beat mi się strasznie podoba, jest świetnym beatem i łatwo go rozpoznać, bardzo mi się podoba.
Chcieli mnie zabić i robili wszystko, by w końcu zagłuszyć mój głos.
Numer siódmy. No i to jest Skate trzy oczywiście. Dobra, ta dwójka to jednak nie to.
Bardzo dobrze.
To dobrze, że nie, nie ten, nie powiedziałem yy, do dwójki.
Yeah.
Cash, cash, cash. Moje życie ciągłe flipy, jakbym grał skate.
Dobra, to osiem. Ym, to będzie jakieś z, z starej płyty Trapstar. Ym, poczekaj, co to może być? Yy, podziały.
Tak.
Dobra, z Peją oczywiście.
Jebać te podziały, czy to new school albo old school. Marzenia są te same, nieważne czy jesteś z bloku.
Co mi zostało?
Dwójka i czwórka.
Dobra. Sprawdźmy dwa. Tam jest taki mocny beat w tej dwójce, nie? Yy, taki mocny.
O, mocny bicik. Jest, jest, to jest prawda.
Teraz zastanawiam się, czy to nie jest przypadkiem torby. Ale muszę sobie pomyśleć. Chwila, muszę jeszcze sobie przypomnieć. Bo na pewno to nie jest dziesięć ka. Ani kafle też nie. Mi tu ten drip pasuje albo torby, no. Kurde, ciężko stwierdzić. Pewnie dwójka i czwórka, to jedno z nich to będzie drip, a drugie torby. Tak myślę. A czekaj, czwórka ja strzelałem, że to jest torby, co nie? Czyli dwójka to może być torby, a czwórka to może być drip. Ciekawe. Puszczę sobie czwórkę kawałek. Czy możliwe, że tak jest? Jeszcze wiem, że był utwór modelki, który, którego tu na pewno nie ma. Więc dobra, spróbujmy tak. Dwójka to jest torby.
Tak.
Dobra.
Chcę mieć torby pełne, obok chcę dupy piękne, yeah. Duży kwit, nowy drip.
A czwórka to jest drip.
Tak.
No, superancko.
Mordo, ja znowu się duszę, choker na szyi mnie kuje, ona mi mówi, że kuszę.
Dobra, to pora zaczynać. Zobaczymy, czy y, Multi poskromi mnie, czy jednak ja poskromię Multiego. Dobra, a więc y, pora zacząć. Są pieniążki tam chyba liczone w tym pierwszym utworze, ale za cholernie co to jest. Dwójka, także nie wiem co to jest. Trójka. Tru trójka, nie pamiętam tego.
To może być widział.
Nie pamiętam nas totalnie.
O! Kozacko.
<laughs> Piąteczka.
Czwórka.
A, racja, czwórka. A, a pi piątki też nie wiem. Czwórka. O Boże, tam, tam jest takie nawalane, takie bum, bum, bum.
Jajo.
Ale w czym to było? Także nie wiem, o dziwo. E, szóstka. Tam coś w ogóle leci w tej szóstce? Nie wiem. Dobra, siódemka. Cztery kafle na mej stopie. <laughs>
Cztery kafle na mej stopie, o. To daddy shoe.
To ósemka.
Z kim na ficie?
E, Żabsonem. Ale ósemka to będzie trap dwa.
Dokładnie. Dobrze.
No dobra.
Pokażę suce, jak ma robić trap. Rzucaj mocniej dupą, na co czekasz, chodź mi na ten plan.
Zostało ci jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
<laughs> Okej, spoko.
Powiem ci tak, w trójce jak sobie puścisz troszeczkę dłużej, to będziesz miał tytuł.
Ta? No, w, w trójce.
Tak.
Okej.
A. No co on tam mówi na tym głupim autotune, Boże.
Do szóstki.
No.
W sumie jestem hmm, hmm, mogę być self bro. Czy jakoś tak?
A, self-made.
Tak.
No dobra.
Żadne typy się nie mogą równać z nami, nie, nie. Inny wymiar, nie nazywaj raperami, yeah, yeah.
Pierwszy wers, który znałem. E, nie wiem, co mogę znać.
Nie wiem, stary.
Dobra, to jedynka.
Ten track dedykujemy wszystkim fejkowym typom.
A, fake. E, Boże. Albo to, albo to będzie fuck fame, albo to, to, to drugie. Ale czy to będzie fuck fame?
Nie.
Kurde no! Okej, czyli jedynka to będzie fake freestyle.
Tak.
Boże.
Bardzo dobrze.
Nie masz hajsu, to czemu nawijasz, że go masz? I nie masz auta, to czemu nawijasz, że je masz?
E, go dwójka. Dobra, to nic, to, to totalnie z tego nie, nie wynika. Trójka.
Zatrzymaj.
A, co modelki, Boże. Trójka.
Tak.
Boże, ale on tam se pleni. Cztery, pięć, dobra, to ta czwórka. Eee, czy to będzie fuck fame?
Nie.
Czy to będzie dziesięćka?
Tak.
Przejebałem dziesięć kafli przypadkowo, nie odczuwam.
Czy piątka to będzie fuck fame?
Tak.
Dobra, dziękuję bardzo.
Psycha mi siada, jak czytam te brednie. W głowie mam dziwne historie, jak jestem na mieście i skanuję przestrzeń.
A więc dzisiaj wygrał Daniel.
Cześć.
Jego szczęśliwa bluza znowu wygrywa. Idzie mu jak nigdy. Multi był z niego szczęśliwy. Tu jest, zobaczcie. No, jak on go kocha. Zobacz. Tak. Dready Daniel sobie puszcza za niedługo. Będzie miał takie zielone, różowe, jak Lopon. I Kuba starał się jak mógł. Powiedział aż siedem tytułów, niestety jeden nie trafił. Ale dobrze było, Kuba. Gratuluję. Było bardzo dobrze.
Dzięki.
Daniel.
<laughs> Ale to nic.
To nie rzepka, stary.
Ciekawe.
To nie rzepka.
To familiada.
Dokładnie. Dziękujemy wam serdecznie za udział. Yy, tak o. I w drugą stronę. A się zmieniło. A to tak o. <laughs> Dziękuję. Dziękuję. Ym, widzimy się w następnym odcinku. Zapraszam was jeszcze raz na mojego Instagrama, na którym będzie głosowanie. Jest w tej chwili głosowanie.
A propos tego, kto ma być w następnym odcinku.
Dokładnie.
Dokładnie tak.
I pamiętajcie o hashtag Dread, bo Dread był z nami. Dreada nagrywaliśmy o Dreadzie.
Tak. Oczywiście y, mamy taki pomysł, żeby może wyjść gdzieś na miasto i z mikrofonem i coś zacząć y, rozdawać. Może pieniądze, może czekoladki.
Chyba się Freeza naoglądałeś.
Ta, i dla bezdomnych.
Poważny.
Kolej, poważna kolej, dziękujemy.
Ta, siema.
Prowadzący Konrad.
Dobra, będę musiał to jakoś przemontować, bo tak gównianie wyszło to zakończenie.
Wszystko da się zrobić, pamiętaj.
No wiem. Ej, to dzwońcie po barbera może.
To ja z Wariego.
Ty, bez kitu zapomniałem!